Dzisiaj rekonesans terenowy, ale kicha. Na koniec udało się znaleźć czerep koziołka. Ale już taki obgryziony. Zostanie, bo to nie ma sensu brać. Kolejna znajdka, przyszłam sobie pooglądać kamienie, a tutaj między takimi kamieniami czerepek taki. No tego to już zabiorę. Ładny. Też pewnie leżał sporo czasu. Jednak na pusto nie będę wracać.